Witamy w kolejnym odcinku Moto Control. W dzisiejszym odcinku przekonamy się, czy małe jest funkcjonalne. Zapraszam wszystkich serdecznie do testu nowego Nissana Pulsara silnikiem 1.2 o mocy 115 koni mechanicznych.
Nissan nareszcie przedstawił swojego miejskiego kompakta. Pulsar nadaje temu segmentowi powiew świeżości. Smukła stylistyka oraz rozmiary sprawiają, że Nissan czuje rytm miasta.
W tym modelu mamy dwie możliwości otwierania auta. Klasycznie za pomocą pilota oraz bezdotykowym systemem dostępu.
Pod maską kryje się niepozorny, lecz żwawy silnik o pojemności 1,2 litra o mocy 115 koni mechanicznych połączony z automatyczną skrzynią biegów.
Bardzo dobra pozycja za kierownicą oraz szeroki zakres jej regulacji. Miejsca na głowę jest nadzwyczaj dużo jak na tej klasy samochód. Białe podświetlenie zegarów nadaje mu elegancji. W małej, lecz dobrze trzymającej się w dłoniach kierownicy znajdują się przyciski głośności, przewijania, anulowania, ustawienia tempomatu, odbieranie i anulowanie połączeń. Obok przycisków wyłączania ESP i regulacji pozycji świateł mamy również przycisk Eco. W tym modelu mamy 4 regulowane elektrycznie szyby oraz lusterka. Przednia część deski rozdzielczej pokryta jest miękkim, przyjemnym tworzywem z ładnymi wstawkami.
W tym modelu znajdziemy ekran multimedialny, dzięki któremu wybierzemy lub odbierzemy połączenie, posłuchamy ulubionej muzyki z płyt czy radia i dojedziemy do celu dzięki nawigacji oraz funkcji monitorowania natężenia ruchu na drodze.
Pulsar posiada dwustrefową klimatyzację automatyczną.
Wygodne i ergonomiczne fotele dobrze sprawdzą się w mieście, jak i w dłuższe trasy.
Na konsoli środkowej obok cup holderów znajdziemy przyciski do podgrzewania przednich siedzeń. W podłokietniku Pulsara znajdziemy wejście AUX oraz USB.
Przejdźmy teraz do drugiego rzędu siedzeń. Dla osoby wzrostu 1,87 m wsiadanie, jak i sama podróż nie będzie sprawiać żadnych problemów. Dużo przestrzeni zarówno na nogi, jak i głowę. Do tego wygodny podłokietnik. Bagażnik, choć wydaje się większy, ma 385 litrów pojemności. Dla lepszej wizualizacji przestrzeni zestawienie z plecakiem.
Pod podłogą bagażnika dodatkowe koło dojazdowe. Jeśli szukacie zwinnego i przestrzennego kompakta z automatem do miasta, to Nissan jest dobrą propozycją. Do zobaczenia w następnym odcinku.